Hej wszystkim, z tej strony Magda, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule tego filmu, jest to kolejny odcinek z aktualizacji i ze mną dzisiaj jest um, Cornelia Springflight, Lovisa Oaksister i Candida Cranepeak. Um, mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. Bardzo was serdecznie pozdrawiam, dziewczyny. E, no to co? E, i jeszcze Zari. E, no to co? Przechodzimy do aktualizacji. Mm. Dzisiaj dodano nowe, jakby nowy sprzęt, nowe kolory, nowe wersje kolorystyczne sprzętu. Najpierw sobie przejrzymy dla postaci. Takie, jakie kolory? Jest taki, jakby to powiedzieć, taki złoty, taki troszeczkę. Mamy beżowy, nie chcę kupować. Mamy beżowy, mamy tutaj niebieski, biały, fioletowy i różowy. Taki same tutaj, bo mi się bardzo podoba biały ogólnie ten zestaw. E, tutaj e, też e, rękawiczki. Mm, tutaj mamy takie kaski. I mi się bardzo podoba biały zestaw, ale nie będę go kupować. Ponieważ, ponieważ nie, ponieważ mam mało hajsu. Um, tutaj sobie weźmiemy te białe. O, fajnie to wygląda, mi się podoba ten biały. Um, dobra, tutaj też mamy takie same siodełka. W ogóle bardzo lubię te siodła, ale też sobie nie kupię. Planowałam, ale nie, jednak nie. Um, tutaj mamy białe siodło. E, taki czapraczek, e, taki bordowy, podoba mi się, ale nie kupię go. E, nie wiem, czy właśnie nie kupić tego białego czapraka, bo jest naprawdę prze, prze, prześliczny. Mm, tutaj mamy ogłowie i nowe owijki. E, aha, dobra, zapomniałam wam ogólnie przeczytać ze strony. Dobra, e, przeczytam wam. Nowe ubrania i nowe wyposażenia. Witaj, w tym tygodniu na Jorvik dotarł ładunek nowych, pięknych ubrań i wyposażenia. W powietrzu czuć już wiosnę. Popularny zestaw wyścigowy ma teraz jeszcze więcej efektownych kolorów. Ten kunsztownie wykonany zestaw sprawi, że ty i twój koń będziecie gotowi w doskonałym stylu em, pojechać w każdym wyścigu. Te sześć nowych kolorów to idealny wybór na wiosnę. Pomóż swojemu klubowi jeździeckiemu wyróżnić się w tłumie lub wykorzystaj dopasowane wyposażenie podczas rozwijania swojego nowego konia fińskiego. Przedmioty te znajdziesz w centrum handlowym oraz w Forcie Pinta. E, tutaj filmik i w następnym tygodniu. Big Bonnie zauważyła, że niektóre rzeczy na Jorviku są tam, gdzie być ich nie powinno. Dlatego też nasza szalona zegarmistrzyni zaczęła dłubać przy swoim najnowszym wynalazku Ru... Rumaku. E, wyrusz z Big Bonnie w podróż, której celem jest ukończenie jej urządzenia do recyklingu. Kto wie, jakie skarby dzięki niemu zobaczysz. Czekaj na dalsze informacje. Udanego tygodnia, całusy od zespołu Star Stable. Czyli e, ogólnie pokazałam wam już e, tutaj Ten y, sprzęcik. Ja y, wam już powiedziałam, że bardzo mi się podoba ten biały. Nie wiem, czy go sobie nie kupię, ale raczej nie. Bardzo mi się w ogóle podobają te modele siodeł. Ym, a w przyszłym tygodniu nowe zadanka. Ym, w przyszłym tygodniu nowe zadanka. Ale ogólnie to y, chyba tyle w sumie w tej aktualizacji. Ym, fajna, podoba mi się, ale jednak mogli coś więcej dodać. Nie no, dla tych, którzy lubią takie e, modele siodeł i w ogóle wszystko, to aktualizacja pewnie jest bardzo fajna. E, ale dla mnie jest taka średnia. Ja się nie mogę doczekać aktualizacji w przyszłym tygodniu, którą również dla Was nagram, bo to będą nowe zadanka z Big Bonnie. Ogólnie to mogliśmy już wcześniej zauważyć, bo tutaj była taka dziwna reputacja. Chyba już jej nie ma. Ale była taka bardzo... Nie wiem, czy prawdopodobnie ją zauważyliście. Um, a w ogóle napiszcie mi w komentarzu, jak się robi takie serduszko, bo ja nie mam pojęcia. Um, prawdopodobnie zauważyliście, to było takie Big Bonnie, Machine, coś takiego, ale nie, nie pamiętam, dos, do, e, nie pamiętam dokładnie. Um, ale um, ogólnie to, e, to zostało już usunięte. E, I mm, ja nie wiem, jak się robi serduszka. Ja też nie. Powiedzcie mi w komentarzu, jak się robi serduszka, proszę. Bo nigdy nie umiem tego zrobić. Um, odwraca mi się ekran. <laughs> E, a ja się już z wami żegnam. E, jeszcze zachęcam do zostawienia subskrypcji, e, łapeczki w górę oraz napisania jakiegoś miłego komentarza. E, a ja jeszcze raz pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które ze mną tutaj stoją. I em, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który mm, myślę, że pojawi się w weekend, ale nie jestem pewna. Em, I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Em, I no, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!